SPS liderem trzeciej ligi grupy B. Słupeccy siatkarze w ostatnim w tym roku meczu we własnej hali pokonali Salos Ostrów Wielkopolski 3-1. Od początku mecz układał się po myśli gospodarzy, którzy w pierwszym secie zwyciężyli 25-21. W drugim, po emocjonującej końcówce, to gracze z Ostrowa triumfowali 25-23. Decydująca była kolejna partia, którą na swoją korzyść rozstrzygnęli miejscowi, również wygrywając do 23. W ostatnim secie słupczanie szybko pozbawili rywali złudzeń, uzyskując wysokie prowadzenie, którego przeciwnicy nie zdołali już odrobić. SPS wygrał 25-18, a w całym meczu 3-1. To będą wesołe święta, mówił trener Jacek Smuszkiewicz.
Czekaliśmy z niecierpliwością na ten mecz, żeby raz skończyć spokojnie ten rok, a dwa, no, wyjść na pierwszą pozycję, no bo jak spojrzymy prawdopodobnie w tabelę po tym meczu, będziemy liderem.
Z postawy swojego zespołu nie był zadowolony szkoleniowiec gości Mariusz Nowak.
Generalnie słabo graliśmy dzisiaj zagrywką, słabo w przyjęciu, no i to skutkowało akcjami, które nie kończyliśmy w pierwszym tempie. Troszeczkę może za szybko, zwłaszcza w trzecim secie, który prowadziliśmy 24-21, 23-21. Tam już dużo nie brakowało do wygrania, natomiast troszeczkę zimnej głowy zabrakło, kwestia spokoju, rozegrania piłki, no i pewnie ten set byśmy wygrali.
Na ligowe parkiety zawodnicy wrócą dopiero 7 stycznia. Nie oznacza to jednak dłuższego odpoczynku.
Jeżeli będą takie możliwości i zawodnicy nie będą mieli żadnych innych zajęć, no to na pewno będziemy chcieli potrenować. Być może między świętami a Nowym Rokiem uda się zagrać sparring. Jeszcze z kim? Nie wiemy.
Swoje spotkanie wygrali również seniorzy Czarnych Ostrowitek, którzy na wyjeździe pokonali Orlika Miłosław 3-2.
25-18 i 3-1 wygrywamy ostatni mecz w tym roku za 3 punkty.